Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwudziestym odcinku nagram dla was dwudziesty odcinek z Milionerów. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu. Posłanie do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad sto osiemdziesiąt pięć łapek w górę, dobijcie mi cen subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz lecimy. Pierwsze pytanie. Powszechne ciążenie to C. Grawitacja. Następne pytanie, drugie za tysiąc złotych. Kto jest autorem książek o Harrym Potterze? Chyba C. Rowling. Rowling, dobrze. Tak strzelałem. Jak nazywa się lekarz specjalizujący się w żeńskim układzie płciowym? A. Endokrynolog. B. Androlog. C. Ginekolog. Czy D. Urolog? I dwie odpowiedzi wykluczone. Został nam androlog i ginekolog. W układzie płciowym mówicie. Żeński w dodatku. Ginekolog. Tak, dobrze. Pomiędzy tym a tym wybierałem. Co znaczyło po polsku tytułowe Bullerben z powieści dla dzieci autorstwa Astrid Lindgren? A. Kopytkowo. B. Hałasowo. C. Jarzynowo. Czy D. Leniuchowo? C. Jarzynowo. B. Hałasowo. No niestety. Kończymy i tak. A jeszcze raz spróbuję. Jeszcze tak ze dwa razy popróbuję, żebym dał sobie radę. Proszę bardzo.
Prawda? Myśmy nie tylko u nas porządek zrobili, myśmy naprawdę obalili.
Jest okej.
To jest naprawdę
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Którą w kolejności planetą od Słońca jest Ziemia? Siódmą, czwartą, drugą czy trzecią? D trzecią. Ostatecznie. Drugie pytanie. Słowo zielone to A. Przymiotnik. Dobrze. Ostatecznie. Trzecie pytanie. Czym skaleczyła się śpiąca królewna? Chyba A. Wrzecionem. Dobrze. W jakim mieście znajduje się ściana płaczu? A. W Pekinie, B. W Jerozolimie, C. W Rzymie, czy D. W Bombaju? No to wykluczyliśmy tamte i zostało nam B w, Rz- B w Jerozolimie, czy C w Rzymie. Ściana płaczu. Powszechnie ściana płaczu to jest jak ktoś wypłaca pieniądze z banku.
Ściana płaczu. Chyba B. Tak, w Jerozolimie. Dobrze.
Co myśmy tam
Piąte pytanie. Andrzej Grubba to wielokrotny medalista A. W tenisie stołowym, B. W siatkówce, C. W badmintonie, czy w D. W tenisie ziemnym? Andrzej Grubba. Hmm, z niczym mi się nie kojarzy to nazwisko, ani imię nawet. Nie wiem, w czym on był dobry. Gdyby był boks, to bym postawił chyba na boks. Ale tak to wykluczyli mi tą odpowiedź, więc chyba C w badmintonie. W tenisie stołowym? Że też miałbym to wiedzieć. Mało co wiem na ten temat, przecież ja Gruby nie oglądałem, ja oglądałem co innego. Lewandowskiego lub Świątek, a nie jakiegoś Grubę. Z niczym mi się nie pro- przypominało to nazwisko, ani nic o nim nie wiedziałem. Ostatni raz. Która z piosenkarek znana jest z występów w zespole Spice Girls? Miley Cyrus, Victoria Beckham, Katie Melua czy D. Katy Perry? B. Victoria Beckham. Dobrze. Kolejne pytanie. Dunaj wpada do Morza Czarnego? Dobrze. Trzecie pytanie. Jak nazywa się najwyższa skocznia narciarska? Mamucia. Dobrze. Czwarte pytanie. Ilu było jeźdźców apokalipsy? A czterech, D trzech, C czterech, C czterech, D trzech, A C było, bo A i B wykluczyłem. Jaka drużyna gra na, Stanford, na stadionie Stamford Bridge? A. Manchester City, A. A. Manchester City, B. Arsenal Londyn, C. Chelsea Londyn czy D. Liverpool? Stamford Bridge. Niby nie oglądam Ligi Angielskiej, ale mogę wiedzieć i się sprecyzować z odpowiedzią. Manchester City. Byłyby derby Manchesteru City z United. Stamford Bridge. Z niczym mi się to nie przypomina. Jak odpowiem źle, to to będzie hańba dla angielskiego sportu. To muszę odpowiedzieć dobrze. Liverpool to nie, to Derec. Arsenal Londyn to na pewno nie. Chelsea też odpada, to zostało mi City. A to było Chelsea. Kurde, szkoda.
Rzeszowskiego tonu.
Jeszcze raz podkreślam, to
Wykluczyłem Chelsea ze względu, że nie było na Stamford Bridge, tylko gdzie indziej. A myślałem, że to City.
Żeby to nie było żadnej kobiecie nic
A tu Klops.
Jest, jesteś bardzo ostrzegany,
Czyli słabo się znam na piłce nożnej w takim razie.
żeby pójść do przodu.
Ale tej angielskiej, nie powszechnej. W którym z podanych poniżej miast nie kursują tramwaje? A w Rzeszowie, B w Krakowie, C w Warszawie czy D w Gdańsku? A w Rzeszowie. Dobrze. Drugie pytanie. Opłata pobierana przez państwo od przywozu i wywozu towarów na jego granicy to cło. Dobrze. Ciekawe, czy wygra milion zaraz. Zobaczymy. Aby otrzymać jajko na miękko, leży jego, na, należy je gotować około trzech minut. Dobrze. Czwarte pytanie. Seria gier komputerowych, w których gracz musi wydostać się z pokoju, to na pewno nie Trap Room, na pewno nie Tricky Room, Escape Room. To jest D, Escape Room.
Nasi
Ile trwa jeden obrót Ziemi wokół własnej osi? Dobę, rok. Dobę. Czyli też nie wiedziałem.
uwielbienie za tych, którzy są
A jeszcze raz próbuję, ale już ten ostatni raz, bo już siedem minut filmiku zleciało.
naiwnością i niezrozumieniem.
A tymczasem to pan prezydent Karol Nawrocki będzie prezydentem przez kolejne lata. I co to dla nas oznacza?
No, y, różne rzeczy.
Dobra.
Miejmy nadzieję,
To to se pominiemy. Ostatnie pytanie. Bezdomne włóczęga to marszand, korsarz, puglarz, kloszard. D. Kloszard.
że publicznie starałem się zwrócić uwagę.
Sportowców jakiej dyscypliny nazywa się szczypiornistami? Golfa, B. Rzutu oszczepem, C. Piłki ręcznej czy D. Piłki nożnej? Piłki ręcznej oczywiście. Ja byłem na meczu Kalisza, na meczu M K S-u Kalisz, więc wiem, czego nie musimy kupować, chcąc przyrządzić risotto. Ryżu, masła, makaronu, bulionu. Masła, makarony.
Ja się pytam, dlaczego pan
Nie musimy kupować makaronu? Nie, no to to jest pogięte. Wy chyba oszaleliście.
skoro ma takie dobre
Ja nie wiedziałem, że makaronu się nie kupuje. Jak ja bym wiedział, że makaronu się nie kupuje, to bym nie stawiał tej odpowiedzi i tyle. Jak nazywa się stolica Irlandii? Dublin. Dobrze. Drugie pytanie. cztery do potęgi trzy to sześćdziesiąt cztery. Z podpowiedzią, dobrze. Co nie odmierza czasu? Zegar, klepsydra, gnomon, kampanila.
Campanila. Nie wiem, co to znaczy to gnomon. Od czego jest uzależniony doktor Gregory House? No to jak tu już nie odpowiem, to papa. Od amfetaminy, od Vicodinu.
No,
A spróbujmy jeszcze raz tak zrobić. Następne odpowiedzi na pewno będę wiedział jak. A jak nie, to koniec. Jeszcze jedną szansę sobie dam. Na pewno mnie zapytają o rok i w ogóle, ale będę musiał odpowiedzieć na te parę pytań w tych milionerach. Jaki władca Polski i takie tam. No, zapytają mnie o to albo o coś bardziej trudniejszego. Na przykład ile było lat, jak się coś odnalazło. Coś podobnego w ten deseń, ale co to nie wiem.
Coin Master, play now.
Jaka długa ta reklama, widzowie, kurde. Dobra, skończy się to, to wtedy będę mógł odtworzyć tych milionerów.
pozycję.
Coin Master, play now.
Są widać trzy bardzo różne prawicowe ugrupowania, które
Teraz może w końcu pominę tą reklamę.
są w stanie kooperować.
Dziękuję za spotkanie w studiu. Bardzo dziękuję za komentarz. Profesor Radosław Markowski z Polskiej Akademii Nauk, politolog, był naszym gościem.
Jest w końcu.
Dzisiejsze święto.
Dobra. Który z tych gazów jest bezwonny i bezbarwny? A. Ozon, B. Metan, C. Amoniak czy D. Benzen? C. Amoniak.
Istotny impuls.
Metan. Kurde, koniec. Szkoda.
Chodziły kobiety, w jaki sposób przeżywają
Nie wiedziałem, więc kończymy ten filmik.
na to
Ale długa reklama, naprawdę, jak długo się było trzeba naczekać na tą odpowiedź. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Co prawda nie wszystko odpowiedziałem, ale parę odpowiedzi tam wiedziałem na pamięć. A na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Milionerów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.